Szczęść Boże! Widzę, że jest tam taki malutki objazd, nie? Dobrze, dobrze, ja tam sobie e, cofnę się, bo nie, nie wiedziałem, że tu jest zablokowane.
Ale znaki są tam o
A może gdzieś nie zauważyłem, wie pan. Bo tam jest objazd, ale no nie wiedziałem, że tutaj też jest zablokowane. A widzę, że tu piękna robota idzie.
Rondo.
No, no wiem o tym, bo ja stąd pochodzę. A proszę pana, a na kiedy to jest planowane, żeby to zrobić? Nie ma, nie ma terminu.
Nie mam pojęcia.
Nigdy, nigdy nie przypuszczałem, że to jest e, e, no tak, tak złożona, złożona praca, bo to, to jest bardzo dużo tutaj.
Tak, no tam samego nasypu.
No właśnie, ten nasyp, to wszystko to jest, to jest, ja tak śledzę to co jakiś czas, no to jest, to jest wielka robota. To Bóg zapłać, że to robicie, bo tu będzie potrzebne. Most się w tej chwili pokazał niedaleko, to tu będzie większy ruch.
No będzie, tak.
No, no, no.
To szczęść Boże w pracy. Ja sobie tamtędy objadę. Z powrotem też tędy przejedzie, nie? Dobra, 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 dobra.
Całe ty.
I to idzie tam na drugą stronę? Tam, co?
Teraz chyba tylko tędy.
Tam, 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 tam.
Robotników, czy to się da przejść z tamtej strony, tamtędy?
Da się, da się. Pani, pani, pani też jedzie?
Tam się przejechać? Bo jestem, nie, rowerem przyjechałam, bo właśnie nie wiem, czy to się da.
Samochodem? A to pani tędy chyba też przejdzie.
A, a tamtędy się da przejechać samochodem?
Da się. Tam niech sobie...
Jak tak, ma pan.
A, można przejechać samochodem.
Da się przejść, tylko trzeba... Tylko wie, tylko, tylko wie pani, nie wiem, czy tutaj jest przejazd, czy tam dopiero trzeba koło Kowala.
Aha, dziękuję. Tak, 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 tak.
Koło Kowala. Ja powinienem znać panią.
Tak, ja znam, ja znam, ja z Okręga jestem.
No właśnie.
Słupek się nazywam.
Słupek, no właśnie.
No. Poznaję księdza, teraz poznaję dopiero, że podobny do brata.
No, no właśnie.
<laughs> No, no.
Do Władka, nie? Do Władka, tak.
A, a, aha.
Jadę do niego teraz na chwilę, bo byłem w Gręboszowie.
A to gdzie pan ma, gdzie tu ksiądz ma samochód?
A tutaj stoję.
Aha, to muszę się tam wrócić, bo tędy się nie da.
No to, to musisz, tak, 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 tak.
Aha.
Kiedyś jeszcze była przyjezdna tutaj e, ta droga, no ale widzę, że w tej chwili jest już... A tam ten znak widziałem, że jest tam objazd, ale myślę sobie, tędy przeskoczę, no ale nie przeskoczę już.
No jest, no właśnie, no właśnie. Nie, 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 ten teraz nie.
No, no, no. Dobrze, dobrze, a to jest, to jest parę metrów.
Aha, no właśnie, aha, to da się przejechać z drugiej strony.
O. No z tamtej strony jest taki objazd, nie? Ale, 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 ale wielka robota.
To, no to ono źle, to, to oni to źle y, informują, bo tam też przy, przed tą y, krzyżówką, co się skręca na Gręboszów, też jest znak, że jest objazd tutaj na Gręboszów i na Biskupice i dopiero, dopiero do, do Ujścia.
No nie wiem, e, musiałbym zobaczyć ze wszystkich stron te, te, te informacyjne e, znaki.
Mhm. To nic, to jadę, jadę z drugiej strony zobaczyć jak to, bo, bo mam jutro jechać.
No właśnie, tak. Ale to pani tu przez podwórko sobie przejdzie i, i, i dalej, o, tu pani stoi, to, to, to na pewno bez problemu. Bo pani tam ma oparty rower, nie?
Tak, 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 tak. Ja chciałam, ja chciałam się zorientować, bo jutro mam jechać.
No. Oho. No, no to pani tu sobie przeprowadzi rower, o, tędy nawet i od razu powiedzieć pani, że, że przejdzie pani tędy i, i bez problemu.
Jest jakiś piesek.
No.
No, wie pani co? Mogę tu przejść przez podwórko z rowerem, bo mam rower.
No. Szczęść Boże.